Witam wszystkich. Dzisiaj pokażę Wam w kilka minut, w jaki sposób czytamy cyrylicę. Zapytacie się, po co właściwie nam taka umiejętność? Odpowiedź jest bardzo prosta, ponieważ zarówno polski, jak i ukraiński czy rosyjski to są kraje, to są języki słowiańskie, a więc są do siebie bardzo podobne, tak samo jak język czeski. I o ile jesteśmy w stanie jako tako czeski zrozumieć, no to gorzej jest właśnie z ukraińskim, tylko że jedynym problemem tutaj jest ta cyrylica, która, jak się okazuje, nie jest wcale taka trudna, jak się może wydawać. Jest naprawdę bardzo prosta i zaraz Wam pokażę, o co w tym chodzi. Więc tak, pierwszy bardzo pozytywny przykład to jest, jak myślicie, co tu jest napisane? To jest apteka. Jedyna różnica to jest ten drugi znak i to jest P. Jak na matematyce mieliśmy, nie wiem, pole koła, to tam było pi. To jest właśnie litera pi, tylko po prostu bierzemy z tego pierwsze P, więc to jest apteka. Więc A, T, E i K są takie same jak u nas. Jedyna różnica to jest właśnie P. Lecimy dalej, przy okazji tutaj widzimy kolejne słowo. To, co się różni. P czytamy jako R, to takie H to jest N, natomiast ten znak jest D, czyli to jest arenda. I następne słowo od razu tutaj jest 1020 M, K, a B czytamy jako W, czyli to jest metrów kwadratowych. Proste, bardzo proste. No i dobra, następny przykład. Tutaj mamy jakiś baner i lecimy po kolei. To wygląda prawie jak by i to jest by, więc to jest by, a, n, k. Więc to słowo to jest bank. I kolejne, my czytamy normalnie. To takie odwrócone N to jest I, X czytamy jako H, A to jest znowu I, tylko że z tym takim daszkiem, więc to jest długie I. To takie A bez tej kreski poziomej to jest L. Mamy normalne I w ukraińskim, to jest W, C czytamy jako S. Ten znak ja w ogóle pomijam, on jest tam, nie wiem, coś tam daje, nie wiem, nieważne. K, I i długie I, czyli po kolei B, A, N, K, Bank Michailiwski. Bank Michailiwski. I tyle. Bardzo proste. A bardzo często się takie coś przydaje. Takie proste rzeczy możemy sami zdekodować. No i dalej, zobaczmy, co tutaj mamy. Tutaj Y czytamy jako U, więc to jest O, T, U, S. Otus. I teraz tutaj mamy to słowo K, L, I, N, I, N i to jest G, czyli to jest cleaning. <laughs> Cleaning. I już. Tutaj mamy słowo smak. Widzimy. No i dalej.
To jest P, pi, pamiętamy, P, A, R, U, S. Parus, K, A, to jest fi, więc F, czyli to jest kafe, czyli parus kafe, jakiś tam parostatek w piękny rejs, czy coś w tym stylu. No i dalej. To czytamy jako szy, czyli szy, u, k, a, to jest e, szukaemo, czyli szukajemo, tak, szukamy, n, o, w, i, nowi, nowych, o, b, to jest literka L. Ja sobie kojarzę ją w taki sposób, że ona wygląda jak pi, tylko że tutaj z tej strony ma taką laseczkę i wygląda trochę jak litera L, stąd wiem, że to jest L, O, B, L, I, czy, czy, ja, czyli oblicza, czyli szukamy nowe oblicze, jakiejś nowej twarzy, pewnie do jakiejś kampanii reklamowej, czy czegoś w tym stylu, co nie? No i tyle, no prosta sprawa, tylko właśnie trzeba to znać. Kolejne, 15 A, P, R, E, L, J, A, czyli 15 aprilia, czyli 15 kwietnia, jak zakładam. Max Barskich. Max Barskich. No i tyle. To jest literka TS, czyli T, R, C, T, R, C, G, U, L, L, I, V, czyli Gulliver. Gulliver. Proste, no raczej. No i co? Myślę, że to wszystko. Może znajdę jeszcze jakieś litery, których nie było. Jeżeli czegoś nie uwzględniłem, to sobie po prostu sprawdzicie. Myślę, że to nie jest jakieś bardzo skomplikowane. To jest literka B, B, U, L, czyli ból, może jakiś bulwar, T, Szewczenka, Szewczenka, <laughs> nawet napisane jest. No i tak naprawdę myślę, że powinniście sobie po ulicach pięknego Kijowa poprzechadzać się, poczytać sobie, potrenować i po prostu to w pewnym momencie samo wejdzie w krew. O, jest literka, jest ta, której szukałem. Tylko muszę ją zlokalizować tutaj. To jest Ży, Żytomir, Żytomir. To jest Szyczy, Chreszczatik. Jeżeli taka laseczka jest, to właśnie było szy, a ona powoduje, że to jest szyczy, czyli bulwar Chreszczatik. No i dobra, <laughs> 5 minut i myślę, że temat ogarnięty. Gdyby jakieś pytania się pojawiły, może coś źle powiedziałem, to oczywiście w komentarzu zapraszam do udzielania się i myślę, że to na tyle. Dzięki bardzo i powodzenia. Chwała Ukrainie. Na razie.